Mowa zależna w języku angielskim. Reported speech in English. Reporting verbs, czyli czasowniki tworzące mowę zależną. Reporting verbs. Oprócz czasowników say czy tell występują również inne ciekawe czasowniki, które tworzą nam mowę zależną. Podzielimy je na trzy kategorie, w zależności jaka konstrukcja występuje po czasowniku. To jest forma mowy zależnej, z jaką można się najczęściej spotkać w naturalnym codziennym angielskim. Nie zostawiaj mnie, Kasiu, błagał Kuba. Don't leave me, Kate, begged Jim. W mowie zależnej Kuba błagał Kasię, żeby go nie zostawiała. Jim begged Kate not to leave him. Jim begged Kate not to leave him. Zatem kategoria pierwsza. W tej kategorii nie występuje następstwo czasów. Czasownik plus gerund, czyli ing. Na przykład czasownik chwalić się robieniem czegoś, że się coś zrobiło lub że coś się zrobi. Boast about doing something. Mowa niezależna. Doprowadzimy was do szaleństwa. We'll drive you crazy. A w mowie zależnej relacjonujemy: chwalili się, że doprowadzą nas do szaleństwa. They boasted about driving us crazy. They boasted about driving us crazy. Przykład z innym czasownikiem. Przepraszać kogoś za zrobienie czegoś. Apologize to somebody for doing something. Mowa niezależna. Przepraszamy, nie wiedzieliśmy, że te miejsca były zajęte. We're sorry, we didn't know these seats were taken. A w mowie zależnej relacjonujemy: przeprosili nas za zajęcie naszych miejsc. They apologized to us for taking our seats. They apologized to us for taking our seats. Oskarżać kogoś o zrobienie czegoś. Accuse somebody of doing something. Mowa niezależna. Ukradłeś mi portfel. You stole my wallet. A w mowie zależnej: on oskarżył mnie o kradzież portfela. He accused me of stealing his wallet. He accused me of stealing his wallet.
Pozostałe czasowniki, których używa się w pierwszej kategorii, czyli verb plus gerund. Oskarżać kogoś o zrobienie czegoś. Accuse somebody for doing something. Accuse. Skarżyć się. Complain about. Complain. Zaprzeczyć lub odmówić zrobienia czegoś. Deny doing something. Deny. Przyznawać się do zrobienia czegoś. Confess to doing something. Confess. Przyznać się. Admit doing something. Admit. Sugerować. Suggest doing something. Suggest. Przestrzegać kogoś przed czymś. Warn somebody against lub of lub about something. Warn. Nalegać lub domagać się. Insist on doing something. Insist. Sprzeciwiać się lub protestować. Object to somebody doing something. Object. Dla przykładu, mowa niezależna. Tak, to ja zbiłem okno. Yes, I broke the window. A w mowie zależnej relacjonujemy: przyznał się, że zbił okno lub przyznał się do wybicia szyby. He admitted breaking the window. He admitted breaking the window. Mowa niezależna. Chodźmy do zoo. Let's go to the zoo. A w mowie zależnej zaproponował pójście do zoo. He suggested going to the zoo. He suggested going to the zoo. On przyznał się do zamordowania żony. He confessed to murdering his wife. He confessed to murdering his wife. Ona też nalegała, żeby przyjść. She insisted on coming too. She insisted on coming too.
Druga kategoria reporting verbs. W tej kategorii również nie występuje następstwo czasów. Jest to czasownik plus to plus czasownik jako bezokolicznik, czyli infinitive. Na przykład grozić komuś. Threaten to do something. Mowa niezależna. Zabiję cię. I'll kill you. A w mowie zależnej relacjonujemy: groził, że mnie zabije. He threatened to kill me. He threatened to kill me. Pozostałe czasowniki w drugiej kategorii. Verb plus infinitive. Radzić. Advise. Advise. Zgadzać się. Agree. Agree. Pozwalać. Allow. Allow. Pytać lub prosić. Ask. Ask. Prosić lub błagać. Beg. Beg. Twierdzić. Claim. Claim. Rozkazać. Command. Command. Zdecydować. Decide. Decide. Żądać lub domagać się. Demand. Demand. Zabraniać. Forbid. Forbid. Zapraszać. Invite. Invite. Oferować. Offer. Offer. Kazać, nakazać lub rozkazać. Order. Order. Przekonać lub namówić. Persuade. Persuade. Obiecywać. Promise. Promise. Polecać, zalecać lub rekomendować. Recommend. Recommend. Odmówić. Refuse. Refuse. Przypomnieć. Remind. Remind. Powiedzieć. Tell somebody to do something. Tell. Usilnie namawiać lub ponaglać. Urge. Urge. Ostrzegać. Warn. Warn.
I dla przykładu, mowa niezależna. Nie zapomnij zgasić światła. Don't forget to turn off the light. A w mowie zależnej relacjonujemy: przypomniała mu, żeby zgasił światło. She reminded him to turn off the light. She reminded him to turn off the light. Mowa niezależna. Na twoim miejscu nie kupowałbym tego. I wouldn't buy that one if I were you. A w mowie zależnej: odradzała mi kupna tego lub poradziła mi, żebym tego nie kupował. She advised me not to buy that one. She advised me not to buy that one. Zalecił mi biegać dwa razy w tygodniu i pić dużo wody. He advised me to run twice a week and drink a lot of water. He advised me to run twice a week and drink a lot of water. Poleciła mi kupić czerwoną sukienkę. She recommended me to buy the red dress. She recommended me to buy the red dress. On obiecał mi pomóc. He promised to help me. He promised to help me. I trzecia kategoria, uwaga, w tej kategorii występuje następstwo czasów, czyli czasownik plus opcjonalne that, które możemy dać lub nie, plus reszta zdania z następstwem czasu. Na przykład ostrzegać kogoś, że warn somebody that. Mowa niezależna. Moim zdaniem to nie jest dobry pomysł. In my opinion, it's not a good idea. A w mowie zależnej relacjonujemy: ostrzegł nas, że to nie jest dobry pomysł. He warned us that it wasn't a good idea. Mamy następstwo czasów. It's not, a w mowie zależnej it wasn't. He warned us it wasn't a good idea. Pozostałe czasowniki w trzeciej kategorii. Verb plus that clause. Dodać add, add. Przyznać admit, admit. Zgodzić się agree, agree. Zapewnić assure, assure. Twierdzić claim, claim. Skarżyć się complain, complain.
Potwierdzić. Confirm. Confirm. Przyznawać się. Confess. Confess. Zdecydować. Decide. Decide. Zaprzeczyć. Deny. Deny. Wątpić. Doubt. Doubt. Szacować. Estimate. Estimate. Tłumaczyć. Explain. Explain. Informować. Inform. Inform. Wskazywać. Point out. Point out. Obiecywać. Promise. Promise. Odpowiadać. Reply. Reply. Powiedzieć. Say. Say. Sugerować. Suggest. Suggest that somebody should do something. Suggest. Powiedzieć. Tell. Tell. Ostrzegać. Warn. Warn. Przykłady. W mowie niezależnej: popełniłem błąd. I made a mistake. A w mowie zależnej relacjonujemy: przyznał się, że popełnił błąd. He admitted that he had made a mistake. He admitted that he had made a mistake. Mowa niezależna. Upewnij się, że skończysz raport przed piątą. To bardzo ważne. Make sure you finish this report before 5. It's very important. A w mowie zależnej relacjonujemy: nalegał, żebym skończył raport przed piątą i dodał, że to bardzo ważne. He urged me to finish that report before 5, and he added that it was very important. He urged me to finish that report before 5, and he added that it was very important. Koleś zapewnił mnie, że mam ważny bilet. The guy assured me that I had a valid ticket. The guy assured me that I had a valid ticket.
Jak mogliście zauważyć, w każdej z tych trzech kategorii czasownik występuje w swojej drugiej formie, na przykład zalecać, advise, on zalecił, he advised. Doktor zalecił mi brać te pigułki. The doctor advised me to take these pills. The doctor advised me to take these pills. Myślałem, że dostanę tę pracę. I thought I would get the job. I thought I would get the job. Zatem mowy zależnej używamy, gdy chcemy przytoczyć cudze słowa. To relacjonowanie często używane jest w rozmowach oraz w literaturze. Wzbogaca to język, a jednocześnie otwiera furtkę, by przekazać komunikat w sposób bardziej barwny lub otwarty. Kliknij subskrybuj oraz dzwoneczek, a nie ominie Cię żadna nowa lekcja. Jeśli chcesz pomóc nam rozwinąć ten kanał, wystarczy, że udostępnisz ten filmik jako post na Facebooku, zostawisz łapkę w górę i komentarz. Na naszej stronie internetowej elanguages.pl posegregowane lekcje, zakup lekcji w postaci MP3 do nauki offline i wiele więcej. Dołącz również do naszej grupy na Facebooku Nauka języka angielskiego za darmo. See you soon!